Dzień dobry. Dzisiejszy temat lekcji to pojęcie ciągu. Proszę, zapiszcie ten temat w zeszycie. Odgadnijmy teraz regułę, zgodnie z którą powstają kolejne wyrazy ciągu i uzupełnijmy brakujące wyrazy. W zeszłym tygodniu obliczaliście początkowe wyrazy ciągów, także dzisiaj będziecie mieli zadanie trochę ułatwione. Mamy ciąg tutaj składający się z takich liczb jak 2, 4, 6, później mamy 12 i 14. Pomyślcie, jakie liczby byśmy mogli tutaj wstawić. Tak, macie rację. Wstawimy w to okienko ósemkę, a w to okienko dziesiątkę. Jest to ciąg kolejnych liczb parzystych. Pomyślcie teraz nad przykładem B. W międzyczasie zapiszcie sobie przykład A do zeszytu. Dobrze. Więc mamy tutaj taki ciąg jak 1 druga, 1 trzecia, następnie pojawia się 1 piąta. Więc można się spodziewać, że nasz ciąg będzie miał tak samo kreskę ułamkową. Na górze na pewno będzie miał jedynkę, a ponieważ tutaj mamy kolejne liczby naturalne 2, 3, 5, więc tutaj będzie 4. Więc bardzo prosto uzupełnić kolejny, to będzie 1 szósta i kolejny 1 siódma i tak dalej, i tak dalej. Zapiszcie ten przykład do zeszytu. Przejdźmy do przykładu C. W przykładzie C sprawa jest już troszeczkę bardziej skomplikowana. Nasz pierwszy wyraz, czyli nasz wyraz A1 o numerze pierwszym jest równy 1. Drugiego wyrazu naszego nie znamy. Nasz trzeci wyraz jest równy 1 dziewiąta, czwarty 1 27, 1 81, 1 729. Łatwo jest zgadnąć jeden element, że na górze na pewno i w jednym przypadku, i w drugim przypadku będzie jedynka. Co natomiast znajdzie się na dole? Zauważam, że między dziewiątką a 27 jest różnica taka, że jest to liczba 3 razy większa od dziewiątki 27. 81 też jest liczbą 3 razy większą od 21. Więc mogę się spodziewać, że po prostu są to iloczyny kolejne liczby 3, czyli potęga kolejna liczby 3. Czyli tutaj będzie po prostu 3, bo 3 razy 3 to 9, 9 razy 3 27, 27 razy 3, 81, 81 razy 3 da nam 243. No i kolejny wyraz 729 na dole, 1 729. Mam do Was prośbę, żebyście teraz wzięli kalkulator sobie i doliczyli kolejny wyraz. To jest zadanie dla Was, żebyście dopisali tutaj kolejny wyraz w zeszycie. Przejdźmy do przykładu D. W przykładzie D zauważcie, że niektóre wyrazy są dodatnie, a niektóre wyrazy są ujemne. Jak w zeszłym tygodniu obliczaliśmy wyrazy ciągu, to też była taka sytuacja, że raz nam wychodziły ujemne, a raz wychodziły nam dodatnie. Więc tutaj mamy na przemian ujemny, dodatni, ujemny, dodatni. Więc ten na pewno będzie dodatni, ale ten na pewno będzie ujemny. Co się teraz tutaj dzieje? Mam jedynkę, mam minus czwórkę, mam dziewiątkę, szesnastkę, ale potem tutaj się pojawia 49, potem 64. Pomyślmy sobie. Te zadanie chciałabym, żebyście sobie wykonali samodzielnie w domu, wysłali do mnie rozwiązanie. Dla osób, które to zrobią, będzie nagroda w postaci 2 punktów z aktywności. Przypomnijmy sobie teraz w tym momencie, co nazywamy ciągiem liczbowym. Ciągiem liczbowym nieskończonym nazywamy pewnego rodzaju funkcję, którą dziedziną jest zbiór liczb naturalnych dodatnich. Na poprzedniej lekcji mieliśmy różne wzory ciągów, tak? Mieliśmy na przykład ciąg AN równa się 2n. To by był ten ciąg, który mamy tutaj na górze, tak? Jakbyśmy obliczyli kolejne wyrazy, to tak właśnie wyglądałby wzór tego ciągu. Ponieważ liczby naturalne to są takie liczby dodatnie jak jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i tak dalej, i tak dalej, to zwróćcie uwagę, jeszcze raz sobie spójrzcie, że jak będę podstawiała kolejne liczby, to otrzymam ten ciąg, ten, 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 ten i ten. Także otrzymam kolejne wyrazy naszego ciągu. Dla siódemki to będzie 14, a 7 będzie równe 14. I znowu mam zadanie dla Was. Chciałabym, żebyście w przykładzie B napisali wzór. Znajdź wzór i podaj wyraz A100. To jest dla Was też zadanie. Czyli macie do wykonania dwa zadania. Pierwsze zadanie: uzupełnić tutaj ten nasz ciąg z przykładu D i drugie zadanie: znaleźć wzór do przykładu B i obliczyć wyraz A100.